Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I
Cześć.
Cześć.
Daj coś zjeść.
Daj coś zjeść. Już ci dam, zaraz zobacz, takie śniadanie zaraz ci dam, że normalnie szok.
Kanapkę?
<laughs> Mówiłam, <laughs> mówiłam, że wezmę cię na śniadanie. Jesteśmy, kochani, w Tesco.
No ale czemu do, czemu do iglo?
Ale jest tak zimno, że normalnie szok. Pani powiedziała, że mają tutaj jakoś ogrzewanie połączone z tym dużym Tesco, a tutaj są gdzieś, widzicie, drzwi i po prostu tak torbi, że szok. A ja sobie zamówiłam w Tesco, e, moi drodzy, wegańskie śniadanie. Hmm, ciekawe jakie kiełbaski. Mam nadzieję, że Lindy McCartney, a nie, że Korna. A, w sumie bez różnicy. Także takie będę miała.
Cokolwiek szło z terminu.
Takie będę miała.
<laughs>
Radzio. Takie będę miała wegańskie śniadanie.
Pamiętasz?
Koszt pięć siedemdziesiąt pięć, także zobaczymy, jak to wygląda tu, a jak wygląda na żywo.
Tesco w tym, w Żarach mieliśmy. I też byliśmy na śniadaniu i też dawali wszystko to, co szło w termin.
Nie, nie przypominam sobie.
O, ja przypominam sobie. I przez, przez, przestaliśmy jeść, bo widziałem, jak wynoszą ze sklepu i, i niosą do restauracji.
A skąd ty wiesz, co sobie dawali? Co? Naprawdę? To ja tego nie pamiętam.
No i, i przestaliśmy wtedy jeść to. No, ja pamiętam.
Dobra, pijemy kawunię, bo jesteśmy dużo prędzej e, w szpitalu niż powinniśmy, także przyszliśmy zjeść, no.
Ale to dobrze. Lepiej być wcześniej jak późno.
Tak.
No po co ja cię mam brać do restauracji? Wystarczy Tesco.
Jeszcze raz sobie, co?
<laughs> Po co ja mam cię brać do restauracji, jak ty jesteś pod wrażeniem Tesco?
No, jestem pod wrażeniem, bo zobaczcie, tak wygląda na zdjęciu, a tak wygląda naprawdę. W szoku jestem.
Pokaż zdjęcie.
Jestem po prostu w szoku.
Mhm.
Naprawdę ładnie, także no w złą stronę i trochę przyczernione, ale dobra, to pominiemy ten fakt.
Ale w złą stronę jest awokado pokrojone.
No jestem pod wrażeniem naprawdę. Także biorę się za jedzenie, a Radosława wygląda tak. No to chyba jedno z takich ładniejszych, co żeśmy jedli, nie? Kiedyś żeśmy też zjedli gdzieś w Tesco tutaj w Coventry i pff, było. Także bierzemy się za jamkanie. Pojedli, popili. Jestem bardzo pozytywnie i miło zaskoczona tym śniadankiem. A ty?
Rozczarowany kawą.
Roz, no, rozcza- o, tak, tak, to fakt. Rozczarowani jesteśmy kawą, bo kawa to woda z y, kawą. <laughs> To nie kawa z wodą.
Kawa to woda z kawą.
No ale ogólnie śniadanie było bardzo smaczne. Dobra, mamy piętnaście minut do wizyty, chociaż ona się zawsze czeka, nie? Przeważnie.
No najwyżej cię wysadzę, a sam będę szukał parkingu, wiesz jak to jest.
No nie, ty dzisiaj musisz być ze mną tam.
To będą musieli na nas poczekać.
No, będą, nie, myślę, że zdążymy. E, śmiało. Powiem wam, nie dokończyłam wam chyba wczoraj, czy ja wczoraj dokończyłam mówić cokolwiek? Nie, no dobra, mniejsza z tym, nic nie będę na razie kończyła. E, także jedziemy. I już myślę o tym, że jutro muszę iść do pracy. <laughs> Na jeden dzień. I trzy.
I trzy dni wolnego, ale Radosławowi też się udało dużo prędzej skończyć i mieliśmy bardzo długą noc snu, bardzo długo spaliśmy w ogóle.
Tak.
Mm, jesteśmy...
sześć, sześć godzin wcześniej byłem w domu i tak miałem zapłacone za, za te sześć godzin.
Ta, no dobra, już tak nie ten, się nie wywyższy.
Nie wywyższam się. Pierwszy raz w tym roku w ogóle udało mi się skończyć wcześniej. Tak, tak.
No, zawsze by ci się udało. Gdyby ciebie żona częściej puszowała, to byś częściej kończył wcześniej. Nie, nie.
Nie, nie, nie. Dzisiaj miałem tylko jedną robotę. Zrobiłem i potem przestawiałem tylko ciężarówki z, z miasta do miasta i udało mi się skończyć wcześniej, więc...
No i nawet miał spokój, bo nikt do niego nie wydzwaniał, miał tylko jeden telefon. Także tyle dobrego.
No, no ale, ale dzisiaj zobacz, pogoda to może się, może się zacząć.
Także spoko, wyspaliśmy się. Oj, tam zacząć sracząć, nic się nie zacznie.
Proszę, pomóż, to nie my! Przyjedź z beczką, wypompuj! Tak dzwonią.
I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Godzinę czasu czekamy już na leki, także idę po kawę, bo jeszcze się przedłuży. I znowu muszę pamiętać, żeby zawsze nosić przy sobie gotówkę, bo gdyby nie Radek, to byśmy nawet kawy nie pili. Kart nie przyjmują. Trzymam was daleko, bo mam tak suchą skórę, że sobie nie zdajecie sprawy. Wracamy od lekarza. Byliśmy od dziesiątej, jest czternasta. <laughs> Ponad godzinę czekaliśmy na leki, po prostu jakaś katastrofa. Ale ogólnie mieliśmy tak zabawną wizytę, nie?
Bardzo.
Bardzo zabawną wizytę. E, mieliśmy tak zabawną wizytę, taką fajną doktorkę, że po prostu nie macie pojęcia. No śmiechu e, co niemiara, co niemiara po prostu. Także oby tak dalej. Jedziemy do domu w tym pięknym deszczu.
Tak.
E, trzeba było wypić drugą kawę, bo już tam przysypialiśmy przy tej aptece. Masakra. Najgorsze jest to tutaj właśnie w Coventry, że jak dostajecie recepty, to nieważne czy płacicie czy nie, my akurat, znaczy czy płacicie czy nie, czy jest to prywatnie czy nie, ja teraz za leki musiałam zapłacić sto trzydzieści cztery funty, ale musicie te leki wykupować tutaj. I na przykład, nie wiem czy to akurat tylko Coventry tak ma, przypuszczam, że tak, jeżeli któraś z was przechodzi przez in vitro i wie, że na przykład zaczyna cały cykl od początku, to te leki są dużo, dużo droższe, około tysiąca, to spróbujcie kupić też swoje leki w Asda Pharmacy, bo Asda jest dużo, dużo tańsza. Z tego co słyszałam, gdzieś tam było kilka artykułów, kiedyś to było jakieś dwa lata temu, jak sprawdzałam. Mam nadzieję, że to się nie zmieniło, także spróbujcie tam, bo no niestety prywatne leki to tak jak w polskich aptekach różnią się cenowo, w każdej aptece yy, inaczej. Dobra, jedziemy. Radosław od razu będzie jechał do pracy, a ja jutro do pracy, także na spokojnie.
Hmm.
Coś musimy wymyślić na obiad.
No i to ja nie mam czasu teraz na obiad już.
No, ja będę miała czas, a nie wiem co będę jadła, bo już jestem trochę głodna po śniadaniu.
Pojedziemy do Sainsbury'ego.
No, zobaczymy. Także, kochani, do potem. Jeszcze z wiadomości YouTube'owych brakuje mi jednej, jedynej osoby do ośmiu tysięcy obserwatorów, ale powiem Wam taką y, zagwozdkę, że już od tak od tygodnia już było siedem dziewięć dziewięć dziewięć, później siedem dziewięćdziesiąt, później siedem dziewięć pięć, e, później znowu i tak ta ostatnia dziesiątka w górę i w dół, w górę i w dół i nie wiem, o co chodzi. Ktoś bardzo nie chce, żebym miała osiem tysięcy.
Bo ktoś cię lubi, odlubuje.
<laughs> Albo ktoś mnie lubi, odlubuje, lubi, odlubuje. Buu.
Falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
No i kochani, mamy osiem tysięcy.
Jej.
Uuu, dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Tylko nie uciekajcie. <laughs> Tylko nie uciekajcie i zostańcie.
Tak.
Jak zawsze mały nieład tutaj na <laughs> stoliku, ale chciałam Wam, moi kochani, pokazać, co sobie kupiłam w Marks and Spencer's. Kupiłam sobie kokonat, kokonata, znowu chcę powiedzieć kokonata, kokosa. E, widzicie, niby organiczne, znaczy chodziło mi o wodę kokosową, niby organiczne, tutaj się tylko tak otwiera i pod spodem jest słomka do picia. Kosztowało to y, trzy funty. Jestem bardzo zaciekawiona, jak to będzie smakowało, także już próbujemy. O, tak Was ustawiłam, nawet nie wiedziałam, że tak się uda, a się udało. Już we włosach mam odżywki trochę, bo zaraz, e, będę, czy zaraz, później będę szła i, i nie mówcie, że to mi z tego kokosa coś właśnie cały czas ciekło. Mhm, miałam całą torebkę, powiem Wam, że wszystkie papiery w torebce z kliniki mam zalane właśnie, nie wiedziałam czym, a to chyba tym kokosem. <laughs> Także zobaczymy. Aha, no dobra, dokończę. Mam odżywkę już na włosach, bo zaraz będę szła myła. Dobra. Nie, no jest tutaj woda. sto mililitrów takiej wody kokosowej to jeden syn. Tak to wygląda. Wyciągasz i jest taki kwadracik, ale cały czas coś tutaj jest, także ta słomka jest taką a, kującą rzeczą. To mi nie wejdzie. Połamało mi słomkę. Chyba źle otworzyłam. Jak to się otwiera? Niech no ja zobaczę. Nie, no tak się otwiera. No nie, centralnie mi się to nie otworzy. No i co mam zrobić? Idę chyba po jakiś śrubokręt albo coś w tym stylu. Mam tutaj taki mini śrubokręt Radosława. Umyłam. Mam nadzieję, że mi to... Uuu, ale się jaram. Dobra, jesteśmy, próbujemy. O Boże, jakie dobre. <gasps> Mm. O Boże, jakie dobre. Powiem Wam, że woda kokosowa, którą pijecie, którą się kupuje w butelce, a to, to mi smakuje normalnie jak kokos, ale czemu to tak sobie leci? Mm.
Boże, jakie pyszne. Po prostu szok. Naprawdę woda kokosowa, którą się kupuje w butelce, w porównaniu do tego, to jest po prostu... Jeśli macie okazję spróbować takiego kokosa, to naprawdę polecam. Przypuszczam, że ten kokos to no i tak nic w porównaniu z tym, co jest, wiecie, na żywo. Na żywo. Tam gdzieś w takich krajach, gdzie te kokosy po prostu z drzew spadają. Rewelacja. Czekajcie, pokażę Wam coś, co kupiłam. Coś mi się tutaj widzę, tuż jakoś... Coś mi się chyba zabrało na rzęsie. Pokażę Wam też od razu, co mi przyszło z eBaya. Maleńka, maleńka rzecz, ale już Wam pokazuję, co ciekawego. Dla mnie teraz właśnie bardzo potrzebna. Jakoś mi zimno jest. Ogólnie staram się nie włączać tak mocno ogrzewania. Znaczy nie włączać tak mocno. Aha. dwadzieścia jeden i pół stopni, zaraz będzie dwadzieścia dwa, ale no naprawdę mam na tej twarzy taką suszę, że, że sobie nie wyobrażacie, także muszę to ogrzewanie jakoś zmniejszyć. U mamy też, wiecie, mówiłam Wam, u mamy mojej miałam idealną cerę, tam po prostu zdecydowanie woda służy. Plus moja mama ma ten dom strasznie, strasznie duży, tam przypuszczam, że salon to jest taki jak nasz cały dół. Także yy, tam, wiecie, było ciepło, ale to po prostu się roznosiło i tak nie było to wszystko skoncentrowane w jednym miejscu. No otwieraj, żeś się dziadu, paznokcia złamałam. Już sobie zmyłam paznokcie, żeby zaraz wyprost-, żeby zaraz pomalować. O, patrzcie, kupiłam sobie takie miarki do kuchni. E, chodziło mi głównie o łyżkę i łyżeczkę, bo bardzo często na przykład u mnie w Slimming Worldzie albo w przepisach w ogóle jest nasyp łyżka, łyżeczka, a wiecie, ale to gówno, Boże, jak się wygina w dłoniach. Mm, a łyżka łyżce i łyżeczka łyżeczce nierówna, także wzięłam takie standardowe, co niby naprawdę mają tyle, ile właśnie powinny mieć. To jest łyżka, czyli piętnaście mililitrów i to jest łyżeczka, czyli pięć mililitrów. A widzicie, ja zawsze myślałam, że łyżka to dwie łyżeczki. Hmm, czyli sobie dawałam mniej niż powinnam i na odwrót, także... No ale dobra, no spoko. Takie coś to jakieś grosze kosztowało, niby stal nierdzewna, ale widzę, że to bardzo marne wykonanie. No ale wiecie, chciałam po prostu coś takiego na szybko. No zobaczymy. I nie plastikowego. Tej księżniczce to dobrze. Lunia! <laughs> Co się tak cieszysz? Ty durnyło, o jak ciężko dupę podnieść, no. Moje durnyło kochane, pani kocha nad życie. No. Nad życie, nad życie w Madrycie, nad życie w Madrycie. Kto tu czeka i ogonem macha? No kto? O, zawsze zamykam drzwi mimo wszystko. No chodź. Lampeczki, Boże, znowu pada. Normalnie znowu pada. Masakra. Najprostsza i najlepsza zupa się gotuje. Także ja się idę kąpać. Biorę ze sobą mój nowy szampon i będę się kąpała. A tutaj, moi kochani, chcę Wam pokazać. <laughs> A, nie wiem w ogóle, co się stało. Miałam te papiery z kliniki w szpitalu i woda... Nie wiem w ogóle, skąd ta woda się tam wzięła. Mówiłam wam, że myślałam, że to kokos. Zalała mi wszystkie papiery, paszporty, wszystko. Także to najważniejsze tutaj musiałam wysuszyć.
Już wyschły. Wiecie, mi tutaj są potrzebne informacje z tego, także <laughs> tak, tak to odratowałam. Tak? O, wyciągamy się. Tak. Pani się idzie myć, a ty pilnuj domu. No, no, kochani, jak widać, ja już po kąpieli będę sobie nakładała maseczkę. Ale powiem Wam, że chyba muszę się przejść do lekarza z moim nosem. Ja kiedyś tego nosa spaliłam kilkanaście lat temu. Ale tak go spaliłam, że aż mi po prostu popękał i co jakiś czas właśnie mi wychodzą tutaj takie, jak widzicie, czerwone plamy. Co prawda to jest teraz przesuszone na maksa, ale jakoś, nie wiem, niepokoi mi to dziwne, że to zawsze mi w tym miejscu tutaj wychodzi. Także chyba się wybiorę do dermatologa. Zupa się dalej gotuje, ja biorę się za maseczkę. Dopiero dwudziesta, a ja już wykąpałam, w ogóle masakra. Aha, jeżeli chodzi o nowy szampon, to powiem Wam, że ten szampon jest taki brązowy. Teraz już nie, no bo jeszcze później się cała kąpałam, aż ręce mam, widzicie, pomarszczone. Ale on centralnie barwi, on tak barwi, że aż miałam zafarbowane ręce. Patrzę, czy skórę będę miała też taką. No, <laughs> chyba tak. Centralnie miałam takie trochę ręce przyfarbowane, takie na, wiecie, brązowo, marchewkowo. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że mi tam koloru za bardzo nie zepsuje. Powiem Wam, że się zastawia, zastanawiałam, jest taka fajna seria właśnie do włosów kolorowanych, właśnie takich jak moich, z takimi pasemkami do włosów ciemnych. Są moje kolory i po prostu no pięknie zachowuje ten kolor i wiecie, te rudości tak zabija. Ale już się czaiłam, teraz jest na fajnej promocji, no ale postaram się na razie z tym, postaram się na razie po prostu kupować rzeczy nietestowane na zwierzakach. Może mi się uda przez dłuższy czas, no ale nie wiem, jak to z szamponami będzie, bo z szamponami ja niestety z głową mam problemy, bo mnie dosyć często swędzi, ale zobaczymy, co mi tam, zobaczymy, może akurat ten będzie mi odpowiadał, no ale ten Redken, powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo mnie korci i bardzo dobra opinia i oglądam na YouTubie, po prostu wygląda rewelacyjnie, no ale mówię, na razie powalczymy z tym Charlesem Warringtonem, a nuż widelec będzie zarąbisty. Używam, moi drodzy, ostatnio na końcówki włosów tego oto olejku, to jest Beauty Protector Protect Oil. <laughs> W sumie nie wiem, co to jest za firma, ale powiem Wam, że jest taki fajny, tak pięknie pachnie. Po prostu rewelacja. Wszędzie sprawdzałam, wszędzie jest wyprzedane, ale ja mam jeszcze jedną taką buteleczkę, bo chyba jeden dostałam w kalendarzu, a jeden gdzieś tam mam z jakiegoś innego boksa, także już trochę wytraciłam, ale on jest bardzo, bardzo wydajny. Naprawdę kropelka starczy. Na, ja się staram na końcówki, albo tak od, no w sumie przy uszach mam końcówki tak naprawdę, ale się staram właśnie na same końcówki tylko jego dać i jak na razie fajnie, fajnie mi się sprawdza. Tutaj pędzel po maseczkowaniu już wyprany, tutaj na dole, no bo po prostu na dole się maseczkowałam, także w kuchni od razu umyłam. Często Wam mówię właśnie, pędzle się staram bardzo, bardzo często myć, Beauty Blender za każdym jednym razem, a pędzle takie, no dosyć często. I ten z The Body Shop, one są wegańskie, one naprawdę są świetne. Teraz e, widziałam, jest na nie przecena, ale po prostu dla mnie one są nieporęczne, bo ja nie stawiam tak pędzli, a szkoda, żeby one tak stały i po prostu się niszczyły.
A tutaj moja kolacja, zupka marchwiowo-rzepowo-porowa. O, taka. Mm, oczywiście z chili <laughs> i z kurkumą, jakby było mi mało. Biorę się za malowanie paznokci. Oczywiście na początek damy ten base coat z Essence. Naprawdę. E, dzisiaj zmywałam lakier, ale trzymał mi się trzy dni, cztery dni, może dlatego, że w pracy nie byłam. I dam na to sobie ten Avon taki Lux. On wychodzi taki piaskowy, czy to jest jakiś kolor teal chyba? Tak, teal glitter. Spoko wygląda, także użyję sobie tych dwóch. A co? Takie wyszły paznokcie, ale wiecie co? Włączę lampę. O, teraz to widać, jak one wyglądają. To dopiero cuda, co? Super są, piękne są, naprawdę ładne. Widzę, że ostatnio coraz częściej się z tego miejsca żegnam, a to wiecie, przed wejściem do sypialni, po wyjściu z łazienki, także kochani, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie o kciukach w górę i, i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa pa!
Even if the sky is falling.